Siema, siema. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie w troszkę inną grę na moim kanale, ponieważ jest to...
Ucieczka przed wielkim kotem, który ma... O, właśnie idzie.
Tak, to on.
Przed wielką głową kota.
Dam chyba link w opisie albo komentarzu i będziecie mogli też w nią zagrać.
Tak, więc słuchajcie, bierzemy najpierw... Ja już to grałem kilka razy, jak zresztą widzicie po moich wygranych, jak Klaudia ma tam coś włączone czy coś.
Tak. Tak, mam.
To ja już mam 3 wygrane ogólnie, ale zaczynamy najpierw od żółtych drzwi.
I sorry jak coś, jak będzie nas słabo słychać, no ale niestety póki co mogę tylko tak nagrywać głos.
No niestety tak.
My mamy już w sumie trochę doświadczenie co do tej gry, więc pójdzie nam sprawnie.
No tym bardziej ja, bo ja już nie pierwszy raz gram w tą grę. Teraz musimy uważać, bo tu kot może być. Już trochę w to graliśmy, więc teraz idziemy do niebieskich drzwi, które znajdują się o tutaj.
Dobra. I użytkownicy słuchawek, którzy mają i oglądają to. Uwaga, bo mogą być krzyki moje.
Tak, to prawda, najlepiej sobie wyciszcie słuchawki albo w ogóle zdejmijcie słuchawki, bo mogą się pojawiać krzyki lub głośne głosy na tym filmie, więc nie polecamy oglądać tego filmu z słuchawkami.
Tak, dokładnie. Nie.
Ja już, jak widzicie, to przeszedłem, ale no Klaudia nie...
Nie wnikać. Ja po prostu szybko się denerwuję, okej? Dobra. Mam.
Nie wiem czemu, ale te włosy, które masz, trochę mi przypominają włosy kartoni z Gen Z.
Ej, rzeczywiście.
Ej, idziesz?
Tak, aha, zacięłam się. <laughs> Mam czerwony klucz jak moja... Ej, no co?
To.
Ej, no ta gra to jakieś oszukane coś jest chyba.
Ej, no to mogłeś kliknąć revive. To już nic nie straciła.
Nie mogę już. Który zobaczycie... O, hejo, tu jestem, tu jestem, tu jestem, tu jestem.
Czerwony jest najlepszy dla mnie. Dobra, idziemy.
Lecimy teraz do czerwonego. Ja mega nie lubię tego z lodem.
O Boże, z wodą taką, że to nas pcha i w ogóle.
Tak, tak.
Zresztą zobaczycie, jak dojdziemy do drzwi, w których to będzie się znajdować.
Tak, bo wczoraj ogólnie graliśmy w to na test, żeby się zapoznać z tą grą i w ogóle bardziej to ja w sumie. No i niestety ten... Nie! Jezu, ej, coś czerwone tu jest.
Wracaj się, wracaj się, wracaj się! Tu jest dziura, wszystko tu.
Nie zdążę pewnie, jak zwykle. Jezu, udało mi się, niemożliwe.
Dobra. Jezu.
O Boże.
Spokojnie on wejdzie. Nie?
Boże.
W ogóle jesteśmy jakimiś myszami. Super.
Tak,
I mam nowego skina. Wychodzimy.
no bo co kot zjada? Myszy.
No tak.
<laughs> To jest proste. No jak on tu znowu?
No kurde, zostaw nas, kocie! Blech, kocie, zostaw nas.
Jezus.
Spokojnie. O Boże!
Ej, jest, bo ogólnie jest taki
Jaki? On tu chodzi ciągle.
Ej, dlaczego ty chodziłaś u mnie w miejscu przez chwilę?
Co jest? Ej no.
Nie.
Nie ma go tu. Tu jest safe zone.
Tak, czuję, że... No.
Szukamy czerwonych drzwi.
Kurde. Nikogo akurat tu nie ma.
Nieważne.
No ale tutaj będziemy chociaż bardziej bezpieczni.
Mhm. Dobra, teraz...
Ja się boję tędy trochę przechodzić, bo tam może być śmieszne.
Ja trochę też. Ja się boję, że mi nagle wyskoczy ten kot.
Na mordę, nie?
Tak, tak.
Znaczy na twarz.
<laughs>
O, chodź teraz tutaj, bo tu jest ten dynamit.
O, widziałam coś czerwonego. Jest! Nie, myślałam źle. Myślałam, że ten dynamit to drzwi. Może myślałam, że to kot.
Jezu, coś zauważyłem. Ej, patrz, i tu jest ten kod, to może już zapiszemy go, bo my tutaj na kartce mamy zapisane u siebie.
O, dobra.
Ja mam jedynkę czerwoną. Ej, halo.
Jezu, lagi.
Jak coś nie możesz mieć klucza w ręku.
Wiem, wiem. Ja mam jedynkę zieloną, a czwórkę niebieską.
Jak coś on tu nie wejdzie, na spokojnie.
Dobra, Boże, wystraszyłam.
O, czerwone drzwi. O Boże, ale mi zlagowało.
Mi ciągle laguje. Ogólnie sorry za lagi, no ale... Ja nie wiem w sumie, czemu są te lagi.
O, albo chodź najpierw tu, wysadzić to.
O, dobra.
On się dlatego może w słuchawkach lepiej nie siedźcie.
No ja. Ej, wait.
I chodź do czerwonych drzwi.
Dobra. To jest fajne.
O, moje ulubione. Teraz fioletowe drzwi. A nie, to jest ten parkour. Dobra, to jeszcze to nie jest to.
Już.
Dobra, idziemy. I tu masz fioletowy klucz i wychodzimy. O. I teraz musimy to rozwalić i otwieramy to. Jak coś spokojnie, to jeszcze nie jest to. To jest jeszcze ten parkour to.
Dobra.
A ja tego też za bardzo nie lubię.
Ej, wczoraj jakoś szybciej nam szło chyba.
No. To prawda.
Lecimy.
Dobra. I teraz cyjanowe drzwi.
Cyjan, cyjan.
A, jaką masz dwójkę?
Żółtą. W ogóle aż mi się przypomniał cyjan z tego. Z Rainbow Friends.
Aha.
Dobra, zapisane.
Dobra. Niby pokazuje mi tu, że jest niebieski, a tak naprawdę jest granatowy. Ale w sumie to jest ten sam kolor, więc...
Aha. No, powiedzmy.
I chodź teraz z tą wodą, z tym wiaderkiem wody, o tutaj, do tego pokoju. I musimy to zgasić, żeby po rybkę iść. I mamy kolejną.
Mam już 6. Wow, niemożliwe.
Ja też mam.
O.
Dobra. Ja już idę sobie zapisać to.
Ja też.
Tą dwójkę, bo ona jest akurat tutaj niedaleko, to... O, idealnie.
Ja mam żółtą.
Okay.
Nie, przeklikałam. O, no nie, no znowu przeklikałam, no nie wytrzymam.
Nie.
O, dobra, już.
Spokojnie, on tu nie będzie.
O, ja już wiem, jaki będę miała chyba.
Ej, w sumie możemy już to otworzyć, bo ostatnio nam...
Jest. No.
O, no.
Ja miałam czerwony.
Tak jest właśnie najlepiej.
Chodzi. O nie! Czy to jest ten poziom głupi?
O nie, to jest to najgorsze, my tego nienawidzimy.
Ja tego nie lubię.
Klaudia to chyba przechodziła z 20 czy tam 10 razy.
<laughs> Dosłownie. No nie.
Bo tam... No.
Ja wam to chyba przyspieszę, bo nasze próby tutaj...
Bo będziecie czekać milion lat, zanim my to...
No nie.
Jezus, ja nie myślę, naprawdę.
Jest! Czy... Nie. Chciałam powiedzieć, czy ja to przejdę.
Nie, no.
Jest! Dobra, mamy w końcu...
Dobra, teraz... Jezu, ale ciemno miałem. Dobra, teraz idziemy, słuchajcie, do zielonych drzwi.
Przeszedłam to. Mam nadzieję, że tu nie ma nigdzie kota w pobliżu. Ej, gdzie ty jesteś?
Ja mam taką nadzieję, ale te baby tak wyglądają, jakby uciekały przed kimś, ale okej.
O, dobra.
Więc teraz otwieramy zielone drzwi.
Dokładnie. Czy my tu byliśmy?
O nie, backroomsy.
Tak, byliśmy.
Znaczy wenty.
Went.
Backroomsy. Mhm, to na pewno.
O Boże.
Dominik bardzo mądrze powiedział, naprawdę.
Backrooms.
Gdzie to się idzie? Tu chyba. Idziesz za mną cały czas?
Tak.
O, i widzisz, co my tu mamy?
Tak. Użyj młotka, aby rozbić szkło.
Młotek. I oczywiście rybka. I słuchajcie, najlepsze... Jezu, ja widziałem tego kota.
O Boże, co? I teraz niestety będzie najgorsza część. Znajdź 3 deski, które pojawią się na coś tam, bla bla.
Teraz będziemy 3 dni szukać desek.
Tak.
Tak naprawdę to 3 desek. Ale mi zlagowało teraz przez chwilę. Ja wiem, gdzie jeszcze mogą być. Tu gdzie są te cyjanowe.
Tak! Obok cyjanowych była.
Masz... Jezu!
Omg.
Ej, no to mieliśmy w tym samym miejscu. No to jeszcze muszę z tobą jedną deskę poszukać.
Tak.
Bo ty masz dwie, nie?
Tylko może już odłóżmy. Mhm. Lepiej już odłożyć.
Jak coś, ja jeszcze jej nie odkładam.
Okej. Ja tak na wszelki wypadek odłożę. I niestety w tym momencie mój dźwięk, czyli to, co gadaliśmy, odmówił posłuszeństwa. Nie wiem, co się stało, ale aktualnie jak to montuję, to mam jakieś lagi w ogóle. Po prostu za długo to trwało. I zaczęło mi się coś lagować i dźwięk mi się usunął, więc pozdrawiam. Także widzimy się chyba na zakończeniu. Tutaj macie naprawdę szybki filmik, to co zrobiliśmy. Tutaj z tego co pamiętam był już ostatni level. A tutaj macie zakończenie.
A więc to było zakończenie tej gry. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Oczywiście zostawcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzu, z jakiej gry następny filmik mam nagrać. Pa!